Do redakcji PC Lab trafił bardzo wyjątkowy procesor. Nigdy wcześniej nie testowaliśmy tak drogiego, tak wydajnego i tak nietypowego układu. To jest Ryzen Threadripper 3990X, 64-rdzeniowy procesor ze 128 wątkami. Coś, co kojarzy się raczej z procesorami serwerowymi, ale ten procesor możemy zamontować w zwykłej płycie głównej i zwykłej obudowie, jaką możemy mieć pod biurkiem. Jak pokazaliśmy w recenzji, do schłodzenia 64-rdzeniowego procesora wystarczy zupełnie zwyczajny układ chłodzenia typu All-in-One, taki sam zresztą zaleca AMD. Okazuje się, że z takim układem chłodzenia da się nawet nieco przyspieszyć ten procesor. Osiągnęliśmy w ten sposób mniej więcej 10% wyższą wydajność, oczywiście w tych testach, które mogą wykorzystać moc obliczeniową 128 wątków. Postanowiliśmy wypróbować tradycyjną technikę tak zwaną zima cooling, czyli chłodzenie powietrzem o bardzo niskiej temperaturze. To jest technika, która jest dostępna wyłącznie w wybranych porach roku. Chcemy sprawdzić, czy w ten sposób da się przyspieszyć 64-rdzeniowy procesor jeszcze dalej, no i czy uda nam się zobaczyć wyniki w różnych testach większe niż te, które widzieliśmy do tej pory. Ilość ciepła wydzielanego przez procesor w trakcie pracy jest wprost proporcjonalna do częstotliwości taktowania oraz proporcjonalna do kwadratu napięcia zasilania. To znaczy, że każde drobne zwiększenie napięcia zasilania w nieproporcjonalny sposób powiększa wydzielanie ciepła. Threadripper 3990X ma dwa razy więcej rdzeni niż poprzedni model z tej samej rodziny. Ma też tylko trochę niższe taktowanie, ale dzięki temu może mieć znacznie niższe napięcie zasilania i dzięki temu moc wydzielana przez ten procesor pozostaje w ramach tego samego ograniczenia narzuconego przez producenta, czyli 280 W. Typowy układ chłodzenia w zwyczajnej obudowie w temperaturze pokojowej może bez problemu odprowadzić tyle ciepła, a nawet powyżej 300 W. Ale przecież im większa jest różnica między ciepłą a zimną stroną układu, w tym przypadku między procesorem a powietrzem, które owiewa chłodnicę, tym intensywniej zachodzi wymiana ciepła. Więc obniżając temperaturę zimnej strony układu, czyli obniżając temperaturę powietrza, mamy szansę nie tylko proporcjonalnie zmniejszyć temperaturę, w której będzie pracował procesor, ale też zwiększyć efektywność układu chłodzenia, który będzie w stanie odprowadzić więcej ciepła mierzonego w watach. Punktem odniesienia będzie dla mnie test, który wykonałem wczoraj w naszym laboratorium w temperaturze pokojowej około 23 stopni. Mogłem wtedy przyspieszyć procesor do 3900 MHz. Procesor mógł obliczyć w teście, który za chwilę zrobimy, 92 miliony próbek. Chodzi o próbki podczas śledzenia promieni w renderowaniu bardzo skomplikowanej sceny. Zużycie prądu sięgało 473 W i procesor miał temperaturę nawet do 92 stopni. Teraz mamy trochę niższą temperaturę otoczenia. Niestety nie udało nam się ochłodzić pomieszczenia do jeszcze niższej temperatury, ale 15 stopni to już o wiele mniej niż wczorajsze 23.
Procesor był ustawiony tak samo jak w teście, który wykonałem wczoraj w temperaturze pokojowej. Otrzymałem prawie taki sam wynik, 92 miliony próbek, ale można zauważyć, że temperatura działania procesora była ponad 15 stopni niższa, mimo tego, że temperaturę otoczenia obniżyłem tylko o około 8 stopni. Obniżenie temperatury zmniejsza również wpływ różnych pasożytniczych efektów, które występują w elektrycznych częściach procesora, czyli w tranzystorach i w miedzianych połączeniach, którymi tranzystory są połączone między sobą. Okazuje się, że ta część całego poboru energii, czyli moc statyczna, i ta część, czyli moc, która jest tracona przez to, że prąd upływa nie tam, gdzie trzeba, czyli przez bramkę tranzystora do drugiej elektrody, ale do podłoża, oba te składniki znacznie się zmniejszają, kiedy temperatura jest niższa. I właśnie dlatego wczoraj w wyższej temperaturze procesor w tym samym teście pobierał 475 W, a dzisiaj tylko 461. Oczywiście ten efekt byłby dużo silniejszy, gdyby udało nam się jeszcze bardziej obniżyć temperaturę powietrza. I między innymi dlatego, chociaż technika Zima cooling pochodzi z początków tego hobby, w którym ludzie podkręcali swój domowy sprzęt, żeby pościgać się w różnych benchmarkach i pokazać swoje wyniki w internecie. To jest technika naszej przeszłości i teraźniejszości, ale ma również profesjonalne zastosowania. Na dalekiej północy całe centra danych są chłodzone zimnym powietrzem z zewnątrz, a firmy, które są operatorami centrów danych lub superkomputerów, są nawet zainteresowane kriogenicznym chłodzeniem, czyli chłodzeniem komponentów półprzewodnikowych do temperatury daleko poniżej zera. Gdyby udało się takie chłodzenie stosować non-stop, tak jak pracuje superkomputer, to można by było osiągnąć wydajność, której nie da się osiągnąć w żaden inny sposób, dopóki oczywiście nie skonstruujemy lepszych procesorów. Dzięki obniżonej temperaturze mogłem jeszcze dalej przyspieszyć procesor z 3900 MHz do 4050, czyli ponad 4 GHz na wszystkich 64 rdzeniach. I to pozwoliło osiągnąć wynik 95 milionów próbek w teście V-Ray Next. Ten sam test możecie wykonać na swoim domowym komputerze, a link do pobrania tego benchmarka znajdziecie pod spodem.